Cześć, jestem Banan, witam Was na moim kanale, a dziś recenzja procy Trumark S9T. Procę kupiłem dość dawno, jakoś w połowie wakacji, jakoś w połowie lipca. Sprawuje się bardzo dobrze. Powiem trochę o wymiarach. Szerokość, czyli rozstaw tych widełek w najszerszym miejscu, to 11 cm. Wysokość, czyli odtąd do końca, to 17 cm, a sama rękojeść ma 10,5 cm do końca tego od góry. Proca wykonana jest, sama konstrukcja, sam szkielet procy, wykonany jest z mocnego, grubego aluminiowego pręta. Jest naprawdę mocny. Można z niej strzelać bez tamtej rękojeści, bez tego magazynka. Tak, to jest ten magazynek. On jest rozkładany, ja go skleiłem taśmą, bo mi się rozwalał za każdym razem, jak go wyciągałem. O, tutaj widać nawet taką szczelinę. Można go sobie włożyć, wyjąć. W nim się mieści około 40 kulek. To też zależy, jak się ułożą, ciężko je ułożyć tak, żeby się zmieściło trochę więcej. Wyciąganie tych kulek wygląda prosto. Podkładamy rękę, otwieramy, zamykamy i mamy kulkę. Tutaj otwór od tego magazynka ma 7 mm, czyli kulki nie mogą być większe. Mniejsze mogą być, ale jest problem, bo jeśli są za małe, tak jak do ASG czy do czegoś, to wypadają po prostu przez tą dziurę tutaj. Ja nie używam tego magazynka, strzelam z procy tak o. Jest wygodniej. Kulki trzymam w takim o pojemniku. Już trochę mało mi ich zostało. Naciąg dość mocny, ale też nie za mocny. Idealny właśnie dla młodzieży, dla dorosłych, pobawić się gdzieś, postrzelać. Tutaj taka skórzana łatka, trochę zakrwawiona, brudna od czegoś, ale wytrzymuje naprawdę dużo. Tutaj widać, pręt jest tak wygięty do tyłu, żeby nie przedziurawić tego naciągu, jak naciągamy do tyłu. Bo gdyby był prosto, to naciągalibyśmy tak o i ta guma po prostu by szybciej pękła. Do procy skonstruowałem sobie taki kulochwyt, już go pokażę.
O, taki oto kulochwyt. Jest to karton. Z przodu jest karton, na którym wieszamy tarczę. Tarczę sobie wydrukowałem normalnie na drukarce. A całość to taki pojemnik, jakieś pudło po klockach jakimś czy po czymś. W środku jest to wypchane jakimiś gazetami, papierami, kartonami, tymi wytłoczkami od jajek. Założyłem nowy karton teraz, bo tamten już był w tragicznym stanie, ten z przodu. Po prostu co jakiś czas się go wymienia i tyle. Środek też się czasem wymienia. Przejdźmy więc do testów. Podsumowując, jest to dobry sprzęt dla średnio zaawansowanych, jak i dla początkujących, a także dla zaawansowanych. Jest to naprawdę porządna proca dobrej, nie wiem czy znanej, wiem, że dobrej amerykańskiej marki Trumark, która jest lubiana w świecie ludzi, którzy strzelają z procy. Proca nie była zbyt droga, kosztowała około 50 zł, plus oczywiście kulki.
A, i w tym filmie ze strzelaniem na odległość, nie wiem, czy było dobrze widać, ale te kamienie leciały na około 3/4 pola. Więc jak na kawałek zgiętego aluminium, to jest naprawdę imponujące, że latało to tak daleko, bo pole jest dość duże. Polecam ją każdemu, kto chce zacząć swoją przygodę jakąś ze strzelectwem, z procą. Strzelectwo, bardzo lubię strzelać ze wszystkiego. Mam wiatrówkę, mam dmuchawkę. Dmuchawkę mam domowej roboty, pokażę też, jak się ją robi w jakimś filmie. I mam też tą procę. Ze wszystkiego bardzo lubię strzelać. Kiedyś sobie nawet robiłem łuki, strzelałem z nich dużo. Polecam wszystkim, którzy interesują się strzelectwem, ogólnie outdoorem. Ta proca przeżyła naprawdę dużo. Jeden naciąg przeżył już naprawdę bardzo długo. Bardzo dużo z niego strzelałem, chociażby jak byłem na Mazurach. No, po prostu dobry sprzęt, polecam każdemu. To by było na tyle w tym filmie. Dzięki i do zobaczenia.